Anna Zator, kierownik Biura Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej.
Mein Name ist Paulina Widera und ich bin die Vorsitzende des Bundes der Jugend der deutschen Minderheit in Polen.
W biurze B J D M-u pracuję już od czterech i pół lat. Pracuję od początku na stanowisku kierownika biura.
Also das, dass Weronika mich sozusagen ausgewählt hat, ihre Nachfolgerin zu sein, war ein bisschen Schock für mich, aber auch ich habe mich natürlich gefreut, da B J D M schon seit so vielen Jahren nah an meinem Herzen ist und dass ich auch selber etwas mehr beitragen kann zum, ähm, zu dem halt Entwicklung von B J D M. Ähm, und dass jemand auch selber gemerkt hat, dass ich vielleicht sowas imstande bin zu machen, war eine sehr große Ehre und hat mich sehr gefreut.
E, Jak zaczynałam tutaj pracować, biuro składało się łącznie z jednego pracownika na cały etat i menadżera projektów z I F Y. Em, Przez te kilka lat, właśnie odkąd tutaj już pracuję, nasze biuro się dość rozrosło, bo mamy już teraz dwóch pracowników etatowych, pracownika z I F Y i również wielu pracowników, em, przypisanych do poszczególnych projektów. Więc jak zaczynałam swoją pracę, no to głównie, em, była koordynacja projektów i, i pisanie wniosków, rozliczanie. Natomiast właśnie teraz z biegiem lat, jak nasze biuro się tak rozrosło, em, no to jest nie tylko właśnie koordynacja, wnioskowanie, rozliczanie, ale też opieka nad pracownikami, pomaganie innym, nadzorowanie też ich pracy, także tutaj też doszły takie obowiązki stricte kierownicze.
Das war natürlich nicht nur ein Moment, wo das, ähm, herausgekommen bi-, ist, dass ich die nächste Vorsitzende sein werde. Ähm, denn zum B J D M kam ich schon im Jahr zweitausendachtzehn und, äh, damals mit Freunden haben wir die Gruppe, die Ortsgruppe, äh, Oppeln Zentrum gegründet und auch eigene Initiativen realisiert. Äh, später nahm ich teil an der Elementarleiterschulung vom H D P Z organisiert, wo ich halt meine leiterischen Kompetenzen ein bisschen, ähm, besser prägen konnte. Später habe ich auch im Haus selber gearbeitet, später kam ich zur Arbeit zum B J D M, äh, war in Oppeln dann vor Ort, war dann auch aktiver als Mitglied. Äh, und halt die, äh, ehemalige Vorsitzende Weronika, äh, meinte, dass ich eine gute Nachfolgerin von ihr sein werde und deswegen, ähm, hat sie mich überzeugt, auch zu kandidieren.
Äh, und seitdem, seit Mai zweitausendvierundzwanzig, bin ich die neue Vorsitzende.
Staramy się, żeby nasza działalność była bardzo zróżnicowana, więc tutaj tak, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Oferujemy właśnie czasopismo ANTIDOTUM, zaangażowanie w postaci redakcji, oferujemy różnego rodzaju konferencje, szkolenia, warsztaty plastyczne, sportowe, wyjazdy. Wyjazdy tutaj są takie bardzo oblegane przez młodzież, szczególnie w okresie wakacyjnym, obozy językowe, półkolonie. Oferujemy również od teraz będzie drugi rok, jak leci możliwość wnioskowania o mini projekty. To znaczy my jako B J D M dajemy po prostu możliwość grupom lokalnym młodzieży zawnioskowanie, żeby oni też zrobili coś u siebie lokalnie. Także staramy się właśnie, żeby tutaj nasza działalność była bardzo zróżnicowana i staramy się nie zamykać na, na poszczególnego rodzaju projekty, tylko właśnie działać bardzo różnorodnie.
Also der B J D M, äh, hat ungefähr dreihundert Mitglieder, äh, die auch aktiv sind, äh, und sie sind in verschiedenen Orten in Polen aktiv, äh, manchmal in Ortsgruppen, aber auch oft, äh, selber alleine, selbstständig sozusagen, machen sie eigene Initiativen. Äh, am meisten halt in der Region Oppelner Schlesiens, aber halt auch in Ermland und Masuren.
B J D M jest dla wszystkich. Myśmy teraz też w poprzednich latach zniżyli wiek, od którego można być członkiem naszym. Kiedyś to było czternaście lat, teraz już jest od dwunastu lat, ale jeśli ktoś chce uczestniczyć w naszych projektach, to jak najbardziej się nie zamykamy, tylko bierzemy potencjalną młodzież, bo to są nasi przyszli członkowie, więc jak oni teraz zobaczą, że my robimy coś fajnego, będą chcieli w przyszłości też dołączyć. Też przychodzi do nas dużo szkół, na Stadtrallye na przykład, na te podchody w poszukiwaniu niemieckich śladów. Są to również dzieci z czwartej klasy, z trzeciej klasy szkoły podstawowej. My im też zawsze robimy prezentację o B J D M-ie, żeby wiedzieli, kim jesteśmy, że w ogóle jest taka organizacja, która robi fajne rzeczy dla młodzieży. I liczymy mocno na to, że nauczyciele kiedyś im o tym przypomną, jak już będą trochę starsi, albo że jeszcze raz do nas przyjdą. Moim zdaniem bardzo dużą wartością jest to, że robimy coś społecznie też. Nie jest to tylko um, stricte praca, ale to jest organizacja pozarządowa. Przychodzi do nas wiele młodych osób, które chcą się angażować w ramach wolontariatu. Więc my pokazujemy, że, że to ma sens. Na przykład właśnie, tak jak mówiłam, Wielkie Ślizganie, e, działamy charytatywnie, to znaczy młodzież e, opiekuje się dziećmi z domu dziecka, które do nas przyjeżdżają na ślizgawki. E, zbieramy artykuły higieniczne. Jest to takie bardzo angażujące i chwytające za serce moim zdaniem, bo szczególnie teraz w tych czasach, gdzie trochę się już odeszło od tych takich wartości, jest to szczególnie jeszcze tym bardziej ważne. Lubię też w swojej pracy to, że właśnie mogę łączyć nie tylko pasję, jaką jest tutaj język niemiecki, kultura, tradycja, ale też właśnie działalność taka społeczna i na rzecz rozwijania się mniejszości niemieckiej przez organizację różnego rodzaju projektów.
Also die deutsche Minderheit ist für mich wichtig, dass halt auch meine Familie ist und ich seit klein auf ein Teil auch davon war. Ähm, und äh, für den B J D M, der B J D M macht halt einfach Spaß, äh, und ich selber als schon, ähm, Teenager habe mitgemacht und hat mir, es hat mir so viel Spaß gemacht und ich habe so viele fantastische junge Menschen kennengelernt, die die gleiche Geschichte haben wie ich. Nicht immer gleich, da halt, ähm, die deutsche Minderheit ist ja in der Region Oppeln, Schlesien, aber auch in Ermland und Masuren. Deswegen die Geschichte ist nicht immer gleich, die jeweilige Familiengeschichte ist auch immer anders. Äh, aber das, was uns verbindet, ist halt die deutsche Sprache und dass wir Lust haben, etwas, äh, in, in unserer Umgebung zu verändern. Und, äh, deswegen wollte ich auch die Chance, äh, den Jüngeren von mir geben, äh, sowas auch zu erleben. Und da ich die Vorsitzende halt geworden bin, kann ich jetzt aktiv mitgestalten, wie die Jüngeren von mir, an was sie teilnehmen und, äh, welche Sachen sie jetzt lernen können. Und es freut mich, dass ich ihnen die Möglichkeit geben kann. Also, äh, ich finde, das ist auch wichtig, dass die Jugend sich bei der deutschen Minderheit engagiert, äh, damit es halt weiter, ähm, übertragen wird. Also damit auch die, die nach uns kommen, immer noch dieses Erbe haben. Und, äh, wer, wenn nicht wir selber? Also man kann nicht, äh, immer auf den Älteren, äh, sich verlassen, ähm, denn irgendwann werden sie vielleicht nicht mehr da sein. Und deswegen müssen wir auch als Jugend, ähm, immer gucken, dass die Traditionen weitergegeben werden. Äh, aber auch halt, es ist nicht nur Arbeit, es ist auch Spaß. Deswegen lade ich ganz herzlich ein, äh, denn dadurch lernt man viele neue Menschen kennen, man kann neue Orte kennenlernen und man lernt etwas auch dazu, egal ob es halt so ein wirklich striktes Wissen ist, ob halt, äh, die Managementmethoden oder auch etwas für sich selber, also, ähm, also interna-, internationale Kommunikation oder auch die Kommunikation zwischen Menschen. Man kann wirklich viel mitnehmen.
Nie bójcie się działać. Działanie przynosi ogromną satysfakcję, szczególnie jeśli się robi coś z dobrego serca, ale nie ma się naprawdę czego bać. My we wszystkim jesteśmy w stanie pomóc, we wszystkim jesteśmy w stanie nakierować, także tutaj wystarczy tylko odrobina dobrych chęci i tak jak mówiłam wcześniej, razem można góry przenosić.